Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony Smolax i witam was na kolejnym odcineczku z Minecrafta, dokładnie tak. Pamiętacie, mieliście zadecydować, co robimy w kolejnym odcinku, czy usuwamy ten świat, czy idziemy na podane koordynaty z tej oto książeczki. No i oczywiście, tak jak się spodziewałem, no nie chcecie końca, chcecie, żebym poszedł na te kordy, chcecie, żebym zobaczył, co tam jest. Także zrobimy to w dzisiejszym odcinku. Uznałem, że jeszcze wybudujemy sobie domek tutaj w miejscu obok, no bo przecież jeśli ja mam tam wyruszyć na wyprawę, no to muszę mieć gdzie wracać, bo nie pójdę z tym całym zaśmieconym ekwipunkiem do tego miejsca, bo może co, jak tam będą jakieś diamenty, emeraldy i coś jeszcze, no to by było fajnie. No i tak sobie przeglądałem tutaj teren dookoła i uznałem, że to miejsce jest super, tylko tego trzeba będzie się pozbyć, bo to jest okropne. To miejsce jest idealne pod wybudowanie takiego domku, takiego hobbita. No w sumie można trochę nazwać, że to jest domek hobbita, tylko nie mam w ogóle żadnego drewna, więc musimy zdobyć na nowo trochę drewna. Wrzućmy dirta, nie wiem, bo po tych ostatnich odcinkach to naprawdę mam dość tego dirta, już mi się tak nie podoba, tak mi to zbrzydło, że to masakra. Zróbmy sobie ten crafting, wybudujmy sobie podstawowe rzeczy i zacznijmy tutaj oczyszczać tak naprawdę. Na początek wiadomo, skrzyneczki, o, cyk, dwie skrzyneczki, odłożymy... Kurczę. Dwie skrzyneczki, odłożymy tutaj nasze itemki i właśnie kątem oka coś zauważyłem. Zaraz wam to pokażę. Łuk może się przydać i jedzenie też się na pewno przyda. Dobra, tutaj postawimy piecyk, przepalimy resztę naszego jedzonka. Patrzcie, co zauważyłem kątem okiem. Emeraldy! Emeraldy mamy! Aha, nie mam żelaznego kilofa. A mam tylko dwa żelaza. Proszę, proszę, Bogu losusie, Bogu losusie, daj tutaj... Daj tutaj żelazo, daj tutaj żelazo, żeby gdziekolwiek tutaj było gdzieś w pobliżu. O, nadal nie wiem, co to są, jakieś winorośla. Słyszę zombiaka, okej, to mi się nie podoba. Miedź, miedź to też nie jest to. Miedź! Nie, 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 naprawdę. Nigdzie tutaj nie ma żelaza. I teraz nie wykopiemy emeraldów. Ej, nie, nie, musimy za wszelką cenę znaleźć to żelazo. Dajcie mi się, o, tutaj się rozejrzę i tam na pewno będzie, tylko, o. 5 godzin później. Tylko się muszę tutaj, o, dobra, wkopałem się, ja. Jakie to jest epickie. Dobra, proszę, tutaj byśmy mogli poprosić o, nie wodę. O nie, zasypała mi się kopalnia. Aha, i tutaj po prostu tak stoi woda i to jest tyle. Dobra, zasypmy to. <laughs> Ej, może coś tutaj jest za tym? Nie, nie ma nic. Ale słyszę lawę jakby za ścianą. A, no tak, no jest lawa, <laughs> widzę właśnie. I co, i chcecie mi powiedzieć, że naprawdę tutaj nie ma żadnego żelaza nigdzie? Przecież to jest wręcz niemożliwe. A okaże się na 200%, że widzowie tutaj podeślecie w komentarzach jakieś oznaczenia czasowe z żelazem. Ja! Ale to jest fajne. O, na chwilę tutaj przysiądziemy, żeby nam się zwróciły bąbelki i idziemy szukać żelaza. Ale tutaj naprawdę jedno żelazo, no nie możecie mi dać jednego żelaza, czy to tak bardzo wam szkoda tego jednego żelaza? Jakby to słyszeliście. Ja nie mogę, słyszałem jakiś przed chwilą straszny dźwięk i mi on się w ogóle nie podobał.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Czy wy to teraz widzieliście? Przez ten cały czas próbowałem znaleźć żelazo. Pływałem po tych jaskiniach podwodnych, aż w końcu okazało się, że w jednym miejscu nie ma ucieczki. No i co? I utonąłem. Straciłem wszystkie itemy. Tak naprawdę nie wiem, gdzie ja mam teraz iść. Gdzie jestem? Na jakimś kompletnym odludziu. I ja nie mogę. Dobra, widzimy się, jak tam wrócę. Dobra, widzowie, już tutaj dopływam, już jestem naprawdę blisko. Tutaj w tym miejscu były moje itemki, tylko proszę, żeby nie znikły, bo naprawdę musiałem długo biec. Jest! Są! Są! Tylko proszę, ja chcę tlen, ja chcę tlen, ja chcę tlen. Jest! O, na pół kratki udało się. Już myślałem, że to będzie koniec. Dobra, wychodzimy stąd, nie ma żelaza, nie ma emeraldów. Ej, słuchajcie tego, miałem już wypływać, ale nagle znalazłem tutaj żelazo. Naprawdę, ja tylko jedno wykopię i spływamy stąd, bo już więcej nie dam rady. Dobra, mamy to jedno żelazo i szybko płyniemy do wyjścia. O, niech mi starczy tlenu, nie, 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 nie. Jest, dobra. O, dobra, gdzie my jesteśmy? Dobra, tutaj, czyli tutaj będziemy budować nasz nowy domek. I ja nie mogę, już myślałem, że to naprawdę będzie mój koniec. Dobra, przepalamy to jedno żelazo. Po jedno żelazo tyle zachodu. Przecież to jest jakaś masakra. Zostawcie dla tej akcji łapkę w górę i suba na kanale. Będę wam bardzo, bardzo wdzięczny, serio. Dzięki śliczne. Mamy to jedno żelazo, które się przepaliło sekundę. I robimy w końcu nasz kilo wymarzony, żelazny. I idziemy po emeraldy. Będziemy mogli się z Andrzejkiem wymienić, no. Może jak Andrzejek będzie mieć jakieś oferty, to się z nim wymienimy z chęcią. I uwaga, mamy pierwszy emerald. <gasps> Tu jest więcej, dobra. Mamy dwa emeraldy, dwa. Nic więcej na pewno? Nie, tylko dwa emeraldy. I tu jest jeszcze je wyżej, więc tam szybko wskoczymy. Hop. Dobra, już prawie są, prawie są i mamy. I dobra, mamy trzy emeraldy, no i proszę państwa, teraz tam jesteśmy bogaci, teraz to już jest luksus. Tylko szkoda, że ten deszcz pada, mógłby przestać padać, naprawdę. Ja nie mogę. Chciałem sobie teraz wykopać drewno, ale jak widzicie właśnie się okazało, że zniszczyła mi się siekierka, no bardzo super. I oczywiście nie mamy kamienia. O, jakie to jest denerwujące. I tak musimy to całe skopać. A nie, mam kobla, nie zauważyłem. Jakie to jest denerwujące, że te narzędzia się niszczą. Chciałem teraz pozbierać trochę drewna, żeby było więcej na domek. Ale widzicie, jak to się skończyło. Dobra, mamy 17 drewna, ale zanim jeszcze zaczniemy budować, trzeba się pozbyć tego czegoś. Bo to naprawdę wygląda okropnie. Ej, chwila, coś jest nie tak. Co jest z moją łapką? Ja tutaj wam pokazuję, a to takie coś? Co jest? Czemu mam rękę w dircie? Ej, nie mam pojęcia, co się dzieje, widzowie, ale to jest coś nie tak. No, ale normalnie mogę nią ruszać. Dobra, może po prostu skopę tą górę? Ej, myślałem, że skopanie tej góry będzie trudniejsze, a już praktycznie zaraz połowy nie będzie. Ej, najpierw zużywamy drewniany kilof. O, drewniany, kamienny, nieważne. Prawie się pomyliłem. Ajajaj.
Ej, ale mam nadzieję, że tą rękę z dirta to da się jakoś zmyć, bo to by była naprawdę masakra. Co nie? Już nie mam. O, no to dobrze. Bo tak to bym musiał się, nie wiem, może w wodzie myć? Co to jest? Co jest właśnie na mojej głowie? Co to? A z tyłu? Ja nie, co to jest? Widzowie, napiszcie, jeśli wiecie. Nie wiem, może jak wskoczę do wody, to to się umyje. Dobra, to wskoczymy zaraz do wody, tylko ja skopię to do końca. Dobra, możemy się tak umówić. No i łopata poszła. I kilof też. Ale mamy drugi. Dobra, już dosłownie kończymy wykopywanie tej górki, czy co to w ogóle było, jakiegoś latającego Holendra. I tutaj znaleźliśmy przy okazji miedź. Nie wiem, do czego w ogóle jest miedź w Minecrafcie? Weźcie, o Jezu, jak to wygląda. O, napiszcie mi, do czego jest miedź w Minecrafcie, to przypnę wam serce. Dobra, ostatnia tutaj warstwa została i idziemy się umyć z tego czegoś, bo to jest jakiś brud, jakaś zaraza, dirt jakiś. No totalnie mi się to nie podoba. Dobra, także wskakujemy do wody i trzymajcie kciuki za to, że to zniknie. I hop! O, dobra, wypływamy i proszę. Co? Nie! Nie, nie, to się przeniosło na drugą część twarzy. Co ja teraz mam zrobić? Co ja teraz mam zrobić? Jak to nie chce ze mnie zejść? Nie wiem, może to jest po to, żebym właśnie poszedł na te koordynaty. Może chodźmy na nie szybciej, ja planowałem tutaj budować, ale nie wiem, jak ma tak się dalej dziać, to może chodźmy na nie, w którą to będzie stronę. Dobra, widzowie, to jest w tamtą stronę, sprawdziłem po kordach, więc tam szybko się udajemy i musimy się dowiedzieć, o co tak naprawdę chodzi, bo wyglądam coraz gorzej tak naprawdę. Dobra, widzowie, cały czas idę na te koordynaty, już jest kawałeczek, no tak naprawdę niedaleko, nie wiem, z 200 kratek gdzieś w tamtą stronę. Co to jest? Ale dziura się wygenerowała. Dobra, chodźmy dalej. I powoli zaczynam się bać, co może się stać, co tam jest na tym miejscu. Jak widzicie, skin nadal jest taki, jaki widzicie. A jednak nie! Zmieniło się. Jest tego więcej. Cały tutaj brzuch jakby. Ja nie mogę, Bosiu. Dobra, chodźmy szybciej, bo mam wrażenie, że jak tam nie dojdę na czas. O, jaka ziemia tutaj dziwnie położona. Ej, bo to powinno być gdzieś tutaj. Nie wiem, gdzieś, no na tych, czekaj, sprawdzę. No tak, na tych koordynatach. Nie, o! Mam! Widzę coś, jakaś tabliczka i drzwi, tabliczka i drzwi, tabliczka i drzwi. Tu mieszkał największy przystojniak tego świata? What? Co to jest? Nie wiem, dobra, ale wchodzimy do środka, wchodzimy, wchodzimy. Więc jak co odcinek, wy zostawiacie łapkę w górę, a ja tam wchodzę. Macie 3 sekundy. 3, 2, 1, 0. Mam nadzieję, że zostawiliście i my wchodzimy do środka i tu jest... Nic! No tak naprawdę tutaj nic nie ma, jest jakaś skrzynka i coś idzie w dół i pochodnia. Dobra, pochodnia, skrzynka, dobra, skrzynka, sam dirt. Dobra, to mi się nie podoba. A na dole? Czy ja mam pochodnie? Mam pochodnie, dobra. Zejdźmy na dół, czy tutaj coś jest? Jest miedź, ale tutaj tak naprawdę poza tym to nic nie ma.
To po co by były takie koordynaty, na których nic nie ma? Nie wiem, dziwne to jest. Chociaż może z tą zarazą coś się stało? No tak, jakby się zmniejszyła? No przecież ona była na połowę ciała. Zmniejszyła się. Czyli, czekajcie, czyli ja mam rozumieć, że jeśli pójdę teraz na te drugie koordynaty, gdzie bym musiał biegnąć paręset klatek stąd, bo to było po dwóch różnych stronach, dopiero by ta cała zaraza znikła? Nie wiem, nie wiem, widzowie. Napiszcie, co o tym wszystkim sądzicie. O! Aha, teraz jest na nodze. Chyba to była jawna odpowiedź, że mam tam iść i to jak najszybciej. Więc wybierzemy się tam w kolejnym odcinku, bo teraz już naprawdę nogi mnie bolą, muszę trochę odpocząć i chcę ten dom wybudować w końcu. Napiszcie, czy jutro będziecie ze mną, czy pójdziemy na te drugie koordynaty i może tam... Świnia w dole? To już nie wygląda, jakby Minecraft to zrobił. Napiszcie, czy jutro ze mną będziecie, przejdziemy się na te drugie koordynaty. A jeśli wiecie, kto to wszystko tutaj zrobił, to napiszcie w komentarzu, bo to już jest chyba ewidentne, że nie jesteśmy tutaj sami i ktoś się z nami tutaj znajduje.